Cześć widzowie, tu Grogu i dzisiaj sobie nagramy odcinek z nowej serii na kanale, czyli pierwszej serii na kanale z The Foresta. I będziemy dzisiaj nagrywali pierwszy odcinek, czyli postaramy się znaleźć miejsce, gdzie będziemy jakby mieszkać, bo musimy tutaj się ukrywać przed jakby kanibalami i budować własne wioski. Także przechodzimy do odcinka. Widzowie, właśnie się obudziliśmy na mapie i jesteśmy na jakimś śniegu. Tam chyba jest rozbity nasz helikopter. Także zostawcie subika i łapeczkę i nagrywamy jakby tą serię od początku do końca. Filmy będą się pojawiały minimum raz w tygodniu, jeśli będzie na to czas. Także będę was update'ował cały czas, czasami sobie pogram, czasami nie. I to jest tylko prywatna sesja. O, co to jest? Więc nikt nie dołączy do nas i tylko wam tyle uświadomię. Co mu się stało? On ma zakrwawione uszy. O nie, widzowie. Nie, fajnie. Co to jest? Kelvin. O, podążaj za mną, zdobądź patyki. Nie, dobra, nie wiem. Podążaj za mną na razie dam. Mu, bo chcę zobaczyć, czy da się te skrzynki otworzyć, które tam są. Masz to? A ja chcę zobaczyć, czy tutaj się da otworzyć te boksy. Nie, będę wszystko zabierał. Tutaj to się da? Tak. Widzowie i... Nie! Przepraszam, już to wyrzucę, już dwa. Niech będzie. Ale uderzyło. Także jeśli wam się spodoba ta seria, proszę o zostawienie łapki, jak już to mówiłem, i napisanie komentarza. Jakieś pomysły, co mogę zrobić, bo gram w tą grę tak naprawdę może drugi raz, bo raz tylko chciałem sobie zobaczyć co jak, abym nie gadał głupot. Ale byłem i tak na innym respie, tam gdzieś daleko. Nie wiem, gdzie to jest, bo jest tutaj mega, ej, mega ładny widok. Naprawdę jest fajnie. Tutaj jest ten nasz ziomeczek, który chyba za nami idzie. To przejdźmy na razie może tędy, tam na te jakieś górki, bo tam jest jakaś górka. I może stamtąd da się zejść, bo ja tutaj nie będę próbował lepiej. Także ja wam dam przyspieszenie jakieś. Mega ciężko się wchodzi po tej górce. Ale widzę, że tu jest zejście. No dobra, no już chodźmy tam, skoro już tam mówiłem, że zabiorę was. A w ogóle gdzie jest nasz ziomeczek? O, co to jest? Patyk? Tak, o, przyda mi się, może tym się... Tak, da się tym bić. A właśnie, aby otworzyć ekwipunek, naciśnij I.
Okej, co tu można zrobić? A co to jest? Pakiet awaryjny. Otwórz. Kliknij zabatkę. O, otwiera nam się. Co, ja mogę sobie coś wybrać z tego? Nie wiem, wybiorę siekierę, bo wygląda najlepiej. Topora można użyć do ścinania drzew lub rąbania wrogów. Czyli widzowie, ta gra nie będzie zbyt wesoła. No ale trudno, takie życie, widzowie, youtubera, który dopiero co powstaje. Postaramy się tę grę przejść jak najszybciej, najlepiej. Ja by, widzowie, nie przynudzała ta gra. Tam widzę jakieś namioty już. Może jakaś wioska kanibali to jest? W ogóle tam jakieś ogniska są. To coś jeszcze jest? Nie wiem. No, aby jeszcze się coś wyświetla jakieś, nie wiem. To wygląda jak karabin w ogóle. Zaraz zobaczymy, co to jest, ale co tutaj jest? O, jakiś szkielet? A co to jest? Ale to mogę jeść. Picie. Tu jest jakiś ten. Tu mogę zapisywać grę. Grę będę zapisywał, widzowie, ten. Co tam parę tych chwil. A teraz co to? A to jest lotnia chyba jakaś. Daj ją. Ej. Dobra, ja chyba wybieram. Gdzie by polecieć? Nie wiem, mapa jest tu podem? O, jest coś. Ej, co to jest tam jakiś ten? Ej, nie no, boję się trochę tam iść. A tam co jest? Tam nic się nie wyświetla. Może tam będzie bezpiecznie, w tamtą stronę właśnie. Dawajcie, widzowie, tam na koniec. Tylko jak się tym startuje? Spróbuję wyskoczyć, może to mi da coś. Nie, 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 nie. Jestem naprawdę głupi. W ogóle jest burza. Ty, ale mega ładnie tu jest, jak jest taka burza. Tylko przerażająco jest tam. Samo w sobie to miejsce jest ładne, tylko że to, co się skrywa w lasach, powoduje niepokój wobec paru ludzi. Na pewno mnie, bo ja naprawdę w tą grę nie chciałem na początku grać, bo pomyślałem, że może się nie wybije. A ta gra jest nawet całkiem świeża. Chyba z 2023 roku? Czy ta lotnia spadła, czy nie? Nie, no nie mów, że ona spadła, ja jestem taki... Nie, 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 no co się stało? Co? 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 Nie, nie. Ej, czemu ja jestem usmażony? Wydostanę się teraz. Radzę stąd uciekać chyba.
Gdzie jest mój plecak? O, tu chyba. Dajcie go, dajcie go, dajcie go, ja stąd uciekam. Halo? Ja może ucieknę stąd? Tak. Dacie mi spokój, czy tak nie za bardzo? Chyba mi dadzą spokój, dobra widzowie, jest. Fajnie. Jakby co, to widzę, dałem sobie na normalny tryb trudności. Także wiecie. Idę do tego wykrzyknika. Co królik robi na drodze? Naprawdę głupi. Plandeka? Wygląda jak plandeka na coś. No to może jakaś zwykła folia po prostu. Ja dopiero z tą grą się będę zapoznawał, bo ja dokładnie nie wiem, co ja mam w niej robić i możecie mi pisać jakieś porady. Gdyż nie stawiam, że dużo osób się pojawi na tym filmie, bo to jest numer 1. Także tematu w tym filmie tak naprawdę nie ma. Ale chodźmy zobaczyć ten wykrzyknik. Coż tutaj jest? Cóż to? Takie rzeczy? O, lina. Co to jest? Da się to Da się! Co to leży? Ja nie chcę schodzić na dół, no. A dobra. O nie! Latarka? Wolę stąd iść. Ja podziękuję. Idziemy dalej z mapą. O! Co to jest? Jakiś dym. To kanibale znowu? Nie, dobra, wbijam się w nich. Słyszałem, że kanibale nie lubią wody, bo oglądałem sobie parę TikToków z The Forest. O, co to jest? Współczesna siekiera, biorę to. Ja może wszystko zlutuję. W tym momencie zapiszę grę. Dobra, widzowie, gra jest zapisana. O, to radio było. Jezus Maria, co mnie straszysz, mordo? Muchomor? Idziemy stąd, idziemy stąd, bo ja tu wszystko zabrałem i może nie miałem tego robić. Ale skoro mam jakąś siekierkę, to spoko.
Nieważne. Nie przejmuj się niczym, tylko idź. Idziemy do tego wielkiego jeziora? Ty, helikopter. Co to jest? Mogę cię zabić? Tato uniki robi. Okej. Ciekawe, co ich wszystkich zabiło, bo nie oglądałem początku. Skoro jest tu helikopter, to... Co jest? Olej, przyfasoliłem. Ej, to jest dobre miejsce na bazę. Tak na tej wyspie albo gdzieś indziej. Ej, tu bym zrobił bazę nawet. Tam jest jakiś dym, to jest chyba mgła. Poznaj podstawy konstruowania. Co to jest? Książka jakaś? Zmień tryb. Mała chata? Co to jest? Platforma na drzewie? Co? Co to jest? Mur obronny! Ej, dobra, to ja go stawiam. To się samo wybuduje, czy ja jestem jakiś, nie wiem, głupi? Mi się wydaje, że właśnie głupi jestem. A ja go tak mogę przez całą tą? To ja to daję przez całą tą. Aha, ja to mogę tak sobie ten, no to zróbmy tak. Trochę poszerzę moje tereny. Dobra, aby tu ich nie kusić, to zrobię taką... No. I tu jeszcze mogę trochę do wody ich zabarykadować. A, to chyba trzeba samemu sobie. Okej. Okej, okej. Ścieżki, pułapki. Ja bym chciał te schronienie sobie zrobić. Może pasowałoby tutaj. I teraz co, skosimy drzewo i wszystko będzie? Nie wiem, wezmę te kamyki, bo tam widziałem, że coś potrzeba. A teraz tak o robimy. Kelvin, czy tam Kevin, nie wiem, odsuń się. Bo nie chciałbym, abyś zginął, skoro chyba mi będziesz pomagał. Dam mu zdobądź i co to jest? Głazy, ryby, jagody, bale? Bale to są chyba też drzewa, co nie? Bale i upuść tutaj.
A pierw wezmę te swoje. A nie mogę, trzech, kurde, szkoda. Proszę mi tu nie zabierać. Może prawie ty chcesz mi wszystko pozabierać, mordo? Nie, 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 nie. Nie zabierzesz mi. Biorę te. A miałem idealne drzewo na bazę. Dobra, odrośnie. Co to wszystko? Nie, jeszcze tu coś jest. To mi niepotrzebne, co to w ogóle jest. Pozbieram kamyki. Jakieś patyki. Widziałem ich pełno. Gdzie tu jest może jakiś patyk? O, tutaj się pojawiają kolejne skały. Bale to są jego. O! No chyba dobrze jest ustawiona ta baza jakby. Aha, tu trzy trzeba wziąć. To daj mi, mordo. Boję się chodzić po tych lasach, bo ja tu widziałem przed chwilą coś. Widzieliśmy nawet, widzowie. Chyba tak się da tylko zebrać patyki, czy nie? Jagody. Mam jakieś jagody, widzowie. O, to duże jest, no. 6 patyków to git. No. I co tu można robić? A spać też i zapisywać grę. Spoko, spoko. Przyda się, przyda się. Co? Co tu jest jeszcze? A, to jest już drugie. Tratwa, barka mieszkalna? Ej, czy to jest na wodzie? Ej, nie wiem, czy nie zrobię sobie tego, ale nie, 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 nie. Nie, jednak nie, jednak nie. Spokojnie, wybuduję sobie jakiś domek. Może... Schronienie 2, co to jest? A. O nie, jak to by było za wysokie. I tym razem zbuduję może trochę bardziej pasująco w tą stronę. Sorry. Ile tu trzeba rzeczy? 30 tych, 30 tych. Dobra, to się zrobi. Dobra, widzę, ja pozbieram te głazy. I może coś jeszcze dorobię. O, mur koło tego, aby mnie tutaj nie bili. Chyba że tak nie działa, bo jeszcze w tej grze nie spałem. Ale mówię, widziałem parę TikToków, więc coś poniekąd wiem.
Nie wiem, czy was zanudzać, ale zbuduję chyba ten domek na cięciu i chwilę może to zająć. Naprawdę to może chwilę zająć, także... O kurde! Widzimy się, widzowie, jak tutaj wszystko będzie zrobione. Następna kłoda. Ale ładnie tu. Widzowie, właśnie minęły 2 dni, kiedy zrobiłem parę rzeczy. Tutaj trochę mur dokończyłem, zrobiłem magazyn na bale i... No nie dokończyłem tego domku, bo nigdzie nie ma materiałów, tam mega daleko kopałem drzewa, bo tutaj chciałem je zobaczyć, aby czy da się ten i na parę się da, więc je zostawiłem i poszedłem trochę dalej kopać. Niektóre też chyba zdążyły odrosnąć, bo chyba rozwalałem nawet stąd. I zrobiłem tylko tyle, bo więcej jakby nie miałem materiałów, trochę murów. I na dzisiaj to jakby chyba już koniec, ale jeszcze z wami chwilę tutaj zagram. Także jutro postaram się dokończyć ten domek tylko. Z murem może trochę tak do połowy. I zaczniemy budować, już wam mówię co. Może albo wieżę obserwacyjną, albo domek na drzewie. Jestem wręcz prawie przekonany, że to będzie to. Nawet już sobie zaznaczę schemat, abyście mieli, że dawałem, jeśli ktoś oglądał pierwszy odcinek zamiast drugiego, że domek na drzewie pojawi się dokładnie tutaj. Nie mogę, mam jakąś linę, no mam. Jezus Maria, nie, dobra, widzowie. Ja na dzisiaj kończę odcinek, Kelvin wszystko już przyniósł, także widzimy się jutro już w następnym odcineczku, chyba że jutro, nie wiem, kiedy to wleci, także siemanko.